Halo ludzie, dzisiaj sobie zagram na SkyGigantsach. No to idziemy. Sorry, że ja tak mogę cicho mówić, ale jest 21:50, to 22. Dobra. Może chodźmy do teamu bazowego. No nie? Czekajcie. Mikrofon trochę przyciszony. Dobra, idziemy. Serwer oczywiście będzie podany w opisie. A jak nie wiecie, co w tym trybie chodzi, po prostu macie jakiegoś tam swojego giganta. Swojego giganta i musicie go chronić przed innymi teamami. Budować musicie, a i jak zbieracie te rudy, najbardziej się opłaca bloki złota, emeraldy i diaksy. Tu takiego villagera obok tego zombiaka kupujecie ten rzeczy i potem idziecie i się klepać i zabijać tego zombiaka. A tu jest blue, są zieloni. Musicie ich po prostu wyeliminować, żeby wygrać całą grę. Dobra, tam jest emeraldy, oczywiście złote emeraldy, diaksy się najbardziej opłaca, bo z emeraldów jest level, z diaksów drobią jakieś rzeczy diaksowe, a ze złota drobią monety, które będziecie kupić w sklepie. To tu pokażę, gdzie jest ten villager. Tu możecie, tu macie gdzieś wszystko kupować, no nie? To też kosztuje. Dobra, kupię sobie na razie spodnie. Na necie jest coś innego. Dobra. A enchant można wziąć na tych małych wyspach. Ja właśnie po niego pójdę, żebyśmy mieli. A i czasami tutaj ma bez BA spawn po prawej stronie, to taka bestia się respi na środku. I jak ją zabijecie, to dostaniecie jakieś boosty na przykład. Dobra, szybko tutaj muszę zabrać enchant. To jakiś typek widzę, już idę. Od razu. A jak zginiemy, to ten. To nie tracimy itemów. To jest bardzo w tym fajne, więc... Dostaniemy monety, jak kogoś zabijemy. Ten typek był nieogarem. Nawet zawsze spoko. Dobra, nabiję im giganta. Po prawej stronie widzicie, zieloni już tracą procenty życia. Najlepiej wchodzić tak w tego zombiaka wchodzić. Albo po prostu jak jest typek nieogarem, strefować go. Ten jest trochę ogarnięty i zginąłem właśnie.
I sobie kupię itemy. Przy okazji. Ja walę, kupiłem drugie spodenki. Ja rzucę te spodenki, komuś na pewno się przydadzą. Dobra, ten tu jest na razie chwilę. To jest ten. Ten tryb jest na 1.8. Dobra. Okej, niech już tutaj macie monety i tutaj macie kile. A i tutaj jak macie dużo tego levela i tych lapisów, to kup knoka, bo macie tutaj sharpness, knoka i czasem jeszcze unbreaking. To jest bardzo dobre. Dobra. Teraz jeszcze zaraz zabiję jakiego Fencjusza. O, złoto. Oni obudowują, więc mamy jakąś ogar drużynę. A typek już chyba spadł. Ej, słuchajcie, nie wiem, czy wam mówiłem, ale na 20 subów robię giveawaya z itemami z CS-a. No. No widzicie, mnie zabił. Ucie, panie. O, i bestia i za nią dostajecie ten. O. Ty patrzcie jak aura. Ale aura. Zabiłem. Ja nie idę na bestię. Chociaż... A tutaj zbierajcie 4000. Ona jest bardzo mocna ta bestia. Ten typek w ogóle ma lagi obok mnie. Żeby go... Dobra. Jaki lager. Jaki internet. Jo, wal, jak on knokowuje. Knokowuje mnie. Dobra jest ta bestia. Dobra. Dostanę kasę oczywiście jakiegoś boosta. Chyba kasę się dostawało. Się dostawało, bo ja dawno w to nie grałem. Zabiłem, dobra. O, widzicie, dostałem kasę i dodatkowo serduszko dla całej drużyny. Teraz wolę uciec, kupić sobie jakiegoś refila. Wow. Jedzenie jakieś. Kilo lepszy. Dobra. Jedzenia. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Stać mnie? Stać mnie. Dobra.
Piszcie w komentarzach, jak na przykład mogę jeszcze nagrać minigry z tego CS-a z kolegą. Fajne to jest. Jeszcze pójdę bokiem. Tylko Fighters Pasji. Widzicie, aura. To nie jest chyba serwer dla premium. Nie, nie jest. Spadaj. Dobra. Idę do blue, nikogo tutaj nie ma. Nie ogary. Reklamy. Ja im refila i teraz mogę klepać. Knokuję go. Wjazd. Jak macie knoka, to możecie go... Patrzcie. Oczywiście tak nie skacze i wam zadaje jakieś HP, no nie? Mam na... Prawie. Dobra, czekaj, wyknokuję go stąd i... O, na pół. Gigant mnie zabił, ale blue jest teraz nabite. A jeszcze jak macie jakiś kod do Actiona, do takiego programu do nagrywania, jak macie, podeślijcie mi, to będę ten program nagrywać. Bo jak nagrywam ten program, nie mogę przerabiać filmów. Więc taki ból trochę. Taki nieogar. Ej, mógł zorać, ale spoko. Elo. Fajnie. Dobra, bijemy im zombiaka. Dobra, dobrze, że mam te dodatkowe serca. Bo jestem tak to bardzo na plusie. On w ogóle tam odszedł sobie. Hehe. Wy to widzieliście? On sobie po prostu odszedł. Chyba przyszedł na naszego naatakować. A w ogóle tutaj nikt mnie nie bije, no nie? A jest tylko dwóch z tych zielonych. Dobra, giną. Nagrywa się, wszystko nagrywa. Dobra, giną. Dobra, dostałem hajsiwo. Generacja, nice.
Dobra, teraz idę na blue, potem gold, nie, teraz na golden trochę. O, ja to jaka aura? Weźcie mnie. Odpal się bardziej, typie. Wywalone mam. Orka. Jakiś w ogóle se żółty. Elo. Lepcie się między sobą. Ja se pooglądam. Dobra, oni w ogóle nie mają obudowanego. Jakieś stywki tam.